Siema Suspen.
Siema Adam, witajcie drodzy widzowie. Kolejny odcinek ze świata Hurtworld, gdzie liczy się przede wszystkim przetrwanie. Już to słyszeliście w pierwszym odcineczku, a dlaczego to powtórzyłem? Ze względu na to, iż zaczęliśmy grę na nowiutkim serwerze. Wipe był trzeciego, dlatego wszystko jest wyrównane. Znowu się powtórzyłem, ale to nieważne. Cóż, szukamy znowu miejscówki. A, jeszcze miałem powiedzieć odnośnie tego, dlaczego nie gramy na tamtym. Ogólnie wszyscy nas tam nienawidzili. <laughs> Jednak byliśmy wredni wobec wszystkich i przez to zrajdowali nas enteras i nie dali nam żyć.
Zaraz, zaraz, kto był wredny, ten był wredny.
No co, ty byłeś bardziej wredny niż ja.
Haha, jasne, jasne.
No cóż, yy, w tym odcinku znowu będzie kilka razy smoke. Szybki będzie moim zdaniem odcinek, bo znajdziemy miejscówę, już właściwie wiemy gdzie. Pokażemy wam, czy pokażemy, czy nie pokażemy, gdzie, gdzie ona jest.
A zobaczymy.
A się zobaczy. Także luzik w tej sprawie. Obecnie dużo osób nie gra, więc myślę, że będziemy jednymi z pierwszych, którzy tutaj wybudują potężną bazę. No to cóż.
Jak, jak od razu nie najlepszymi.
No, od razu najlepsi, no. No i wiadomo wszystko. Cóż, Adam, masz smołga?
A, widzimy się po smogu. No i dobra, jest już po smogu.
Bazę wybudowaliśmy. Teraz chodzimy, <clears throat> zbieramy surowce. No i pomyśleliśmy, że może trochę pogadamy sobie na wizji, żeby to nie trwało czterdzieści sekund, sam odcinek. Więc cóż,
Suspen. Chcesz steczka?
teczka, ale usmażonego czy nie?
Oczywiście. Nie, nie, surowego.
No to co? Restauracji chyba nie, nie otworzysz z czymś takim.
O, patrz, o, zabij. No to gardzisz steczkiem?
A ja mam swojego.
Nie, to nie. Sam zjem.
Żyd. Tam zje i drugiemu nie da.
<laughs>
Yy, ta trasa, ta trasa, na której obecnie się znajdujemy, yy, nazwałem ją trasa szlak, a właściwie szlak yy, drewniany, bo tu jest mnóstwo drewna.
Przypominam, że proponowałem. O, bor. O. Obok Guku, jakby ktoś nie wiedział.
Będziemy zaraz wracać do bazy. Weź nie biegnij, zatrzymaj się chłopie. Bo ja dzika nie mogę dogonić, żeby ci pomóc.
<laughs> To twój problem.
Odbij mocno na prawo.
Czekaj, bo tu mam drewno.
No Adam, dzik cię zabije.
Dzik mnie zabije? O, dzik za mną goni. O, już nie.
Ech, dobra.
<laughs> Shigi. Gdzie jest Shigi? Tu jest Shigi.
<laughs>
Brawo.
Drugie.
Suspend bije Shigi.
Leżysz. Idź już.
Właściwie to jest Shigi, czy ja się mylę?
<clears throat> Nie wiem, czy, czy mnie zagłuszyłeś, czy nie.
To jest bodaj.
Powiem jeszcze raz.
Tak, Shigi, Shigi.
Powiem jeszcze raz, bo mnie ciągle zagłuszasz. Eee, to jest szlak drewniany, jak go tak nazwałem.
Patrz, od, odmiana Suspend. Ja cię zagłuszam, nie ty mnie, wow.
Eee, to co, wracamy do bazy, nie?
Czyż to nie dziwne?
Pokażemy, gdzie ona się znajduje, jakbyście chcieli nas rajdować przyszłościowo.
Kopię, kopię, kopię.
Eee.
Masz...
A, bo miałem zaproponować od siebie taką rzecz. Adamowi nawet o tym nie wspominałem. Ostatnio, ostatnio, już da, dawno temu był jeden wpis pod e, jednym z odcinków, że chcemy opening. Tak jak obiecałem, nie oszukuję, będzie opening i teraz zależnie od tego, ile łapek w górę zostawiacie pod tym odcineczkiem, tyle skrzyneczek otworzę. Tylko że to nie będzie jeden, jedna łapka w górę i jedna skrzyneczka, to będzie trzy łapki w górę i jedna skrzyneczka. Na tej samej zasadzie działają łapki w dół. E, trzy łapki w dół to minus jedna skrzyneczka. No oczywiście zero minus jeden, no to wiadomo zero.
No to otwieramy minus jedną skrzynkę.
To otworzymy minus jedną skrzynkę.
W takim razie musimy zamknąć skrzynkę.
Nie, nie czaję twojego toku rozumowania, ale dobra.
Jeżeli będzie więcej łapek yy, w dół niż w górę, będziemy musieli zamknąć skrzynkę.
No, także, także mobilizujcie się, zapraszajcie znajomych do naszego kanału. Tak, to oczywiście dla nas zawsze reklama, bo lepszej reklamy niż osoby polecające po prostu dalej nie ma. E, dlatego was o to bardzo prosimy, przynajmniej ja proszę, nie wiem jak Adam Żyd to robi, e, czy prosi, czy nie, nie prosi. Dlatego też
Jakbym był, to bym ci powiedział, czy cię prosi, czy nie.
e, kurczę, no trudno mi się wysłowić, powiem tak, bo za bardzo teraz planu nie mieliśmy na ten odcinek, chociaż e, mieliśmy już deto na poprzednim serwerze, mieliśmy e, już odpowiedni bursztyn i mieliśmy tylko zdobyć niebieskie i rajdować, no ale niestety ktoś nas uprzedził.
Hehe, ja znalazłem detonator. Tak dla ciekawych.
Ale C cztery zrobiłeś?
Nie.
No właśnie.
Bo Suspen nie nazbierał materiałów.
Kto bursztyn klepał?
A kto był architektem?
Kto zbierał surowce na bazę?
Właśnie, ja byłem architektem.
Adam, leniwy jesteś, nic nie robiłeś.
Tak, ja byłem architektem, a ty byłeś tylko parobkiem.
Ale bez tego parobka byś nie wybudował ani jednego betonu.
Wybudowałem w sumie.
Czego ja się pytam?
Co to, co to, co to się przejść?
<clears throat> No to jesteśmy już pod naszą bazą.
Suspend czterdzieści betonu, co to jest?
Hmm. I tak, po prawo mamy pierwszego sąsiada. Pewnie jeszcze nie wiesz, sąsiedzie, że będziesz na którymś z odcinków. Także pozdrawiamy.
I się pewnie nie dowiesz. <laughs>
Pozdrawiamy cię. Nie no, kiedyś trzeba będzie polecić oglądanie. I tak, do bazy naszej wchodzi się w dość e, fajny sposób, bo ciągle pod górkę.
Ciągle pod górkę.
I taki jest dodatkowy, naturalny e, dodatek e, broniący naszej bazy. O, a to jest to.
A jest to?
To jest przesmyk.
Łup.
Adam złamał chyba tutaj z milion razy nogę.
Nie, to ty tutaj złamałeś nogę. Ja zawsze łamałem nogę od tutaj. Jak się wchodzi, yy, odbija się od tej skałki, żeby nie złamać nogi, a mi to nie zawsze wychodzi.
O, ja o tym mówię, tam na dole. Trzeba obrągi jeść. Adam, mi zimno, mnie już zimno bije. Ale właściwie jesteśmy przy bazie.
To, to miłe, patrz. Masz dżinsy, ja nie, a w sumie mam maskę Shigiego, także ha. Co robimy, co robimy?
E, cóż, pokazaliśmy gdzie jest, tak, domyślacie się słusznie, tu jest totem.
Nie zamykam drzwi, także troszkę niebezpiecznie.
E, I co?
<laughs>
Wrócimy jak już rozbudujemy bazę, żeby się z wami pożegnać w tym odcinku.
No to...
Także to nastąpi dosłownie za sekundę, wy tego nie poczujecie, my posiedzimy nad tym jeszcze dziesięć godzin, ale
Dobra, Saspen, słuchaj uważnie. Idziesz na pustynię, zbierasz czerwone, przynosisz czerwone i nie ulegasz żadnym urazom mechanicznym. Rozumiesz?
mechanicznym.
Tak.
Czyli zginąć mogę, nie zderzyć się z samochodem.
<laughs> Nie, nie.
Dobrze, będę chodził po pasach.
Dobra.
O, moja noga! <laughs> Już mam pięć H P tylko. <laughs> No to na razie.
Nie tak cię uczyłem.
Nie, ty to byś się zabił od razu.
Ale powędrował, jak, jak, jak da, dama jeszcze się osunął ze skały.
<laughs> Nie mogę. Nie wejdę tam. Dobra. Do widzenia.
No. Dobra, wróciliśmy po smoku.
O, Adam, już wróciłem z czerwonym.
Suspen biegnie z czerwonym.
Nie no, no, nie no, żartuję widzowie. Adam, jeszcze i wkręcasz widzów. Czerwony już dawno jest przetopiony, już dwie maszyny stoją. Adam, jak możesz, to pokaż.
Uwaga.
Maszynki nasze, nasza baza.
Sto... Co tutaj stoi? No, tutaj było ładnie, pięknie pokoje, tylko Suspen stwierdził, że jest bardzo brzydko i wszystko zburzył. Hmm.
No bo będziemy to poprawiać.
Tak. E...
I ogólnie wygląda sytuacja tak, że sąsiedzi wczoraj trochę się z nimi poprztykaliśmy. Adam, pokażesz, którzy sąsiedzi.
Biegnę.
I chcę zainformować was, że w tym odcinku e, nie, nie będzie za dużo.
O, tam na dole.
I cóż, w następnym odcinku pokażemy, jak już się uzbroimy ze snajperami.
No, kontynuuj.
Będziemy ich tyrać, męczyć i wszystko naraz. Bo ich nie lubimy od dziś.
Nie od dzisiaj, <laughs> haha.
Od zawsze. Także Adam, yy, możesz wstawić, bo chyba nagrywałeś wczoraj kawałeczek z tym, jak się z nimi walczyliśmy.
Tak, trochę nagrałem.
No to w tym momencie teraz zobaczycie. No to nie ma smoka, tylko jest przerzut w nową kamerę, czyli wojna z sąsiadami. Bang! I biegnie. Biegnie Adam w naszą stronę.
Ech, aż się z, rak z rakiem minął.
A co, biegnie do nas na górę?
Trafił mnie jeszcze.
Pierdalaj.
O, no i, a jaki niegrzeczny mu chyba.
Dostał.
Plecak mu spadł, dziękuję. Dziękuję, kolego. Fajny plecak miałeś.
Idź po innego tam.
O, ale poszedł w dół. Ja spróbuję ten manewr co wcześniej, o tamtą skałę. E, udał się. Pięknie, ten manewr jest świetny.
Biegnie tu?
On nawet nie wie, że ja za nim jestem teraz.
A gość...
E, nie wie jednak. Albo nie wie. Ale frajer. Próbuję tego samego manewru. Patrz, Suspend, tutaj skaczesz i pięknie cię, leciutko cię yy, yy, po, pokłada. Dużo lepszy sposób niż tamto zasuwanie się po skałce, bo yy, jest wie, więcej razy się to udaje, yy, niż nie udaje.
A, a, a ty friendly jesteś czy not friendly?
Nie, not friendly to jest.
Yy, dla ciebie jestem friendly, tylko dlatego w nie.
Aha, dobra. Dobra.
Szczyla? To jest mój ziomek, frajerze.
Aha, dobra. <laughs> Bo ten nie ma przyjaciół, ja pierniczę.
Takiego, takiego debila.
Nagraj ten moment, nie?
Takiego debila, takiego widzę.
Pa, nagraj ten moment.
No, no ja, ja właśnie to, o, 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 ale, ale moment, nie trafiłeś we mnie, o ty raku.
Patrz, kurwa, ale imba! A nagrałeś, jak ci zabiję dziesięć milionów razy?
No pewnie.